Nie zdajesz sobie sprawy, że tu sobie można zbudować przyszłość na parę lat w przód?
I na parę lat wstecz. Gówno mnie to obchodzi.
Cześć, z tej strony Tomek, witam na kanale. W ostatnich dniach Bitcoin odbijał się lekko od linii trendu wzrostowego, w pewnym momencie ją przełamując, ale koniec końców wybił się górą i osiągnął cenę osiemnaście tysięcy czterysta dolarów. O tym sobie dziś pomówimy, a także o decyzji o podniesieniu stóp procentowych, o tym, czy powinniśmy wtedy wchodzić w jakiekolwiek zagrania pod to wydarzenie oraz o nadchodzącym rajdzie Świętego Mikołaja i co on dla nas oznacza. Pamiętajcie o tym, że to, co mówię, nie jest sprawą inwestycyjną. Każdy decyduje sam o tym, gdzie zainwestuje swoje ciężko zarobione pieniądze. A my przechodzimy... A, jeszcze oczywiście, jeżeli jesteś nowy na kanale, to tu masz listę edukacja, aby się dowiedzieć więcej o świecie krypto, jeżeli nie kumasz, o co tu chodzi. A my przechodzimy prosto do wykresów. No i co tu mieliśmy? Mówiłem ostatnio, że ta linia trendu wzrostowego to nie jest nic mocnego. Ręki sobie za nią nie, udam, nie dam uciąć. A tu proszę, raz się odbiło, drugi raz, jakoś się utrzymało powyżej. Tu było lekkie przełamanie, a Bitcoin atakował ją od dołu, aż w końcu wybił i, i mieliśmy jeszcze do tego informację o spadającej inflacji w Stanach, co nam wybiło rynek. A także dzisiaj jesteśmy świeżo po decyzji Fedu, o decyzji, po decyzji F O M C o podniesieniu o pięćdziesiąt punktów bazowych stóp procentowych w U S A, czyli zgodnie z oczekiwaniami rynku. I stąd widzimy właśnie te machnięcia tutaj. Najpierw, jeżeli chodzi o samą analizę techniczną Bitcoina, to wygląda całkiem, całkiem nieźle, bo mamy tak, wyższe szczyty. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy wyższy szczyt. Mamy zarysowaną wyższą górkę od poprzedniej, więc jest przełamana linia oporu osiemnaście tysięcy dwieście bez jednego dolara. Wygląda to technicznie dość dobrze. Do tego decyzja F O M C nie spowodowała większych zawirowań, spadków czy wzrostów. Jeżeli to jest zgodne z oczekiwaniami rynku, mieliśmy pięćdziesiąt punktów bazowych. Było zgodne z oczekiwaniami i chwilę pobujało, traderzy mogli swoje pohandlować, znaczy samobójcy i ryzykanci, którzy lubią takie, taką zmienność i dalej, dalej nam rynek wraca. Oczywiście, bo już powie, że no tak, tutaj byliśmy, o, przybliżymy sobie na pięciominutowy interwał, tu było ogłoszenie i o, zobacz jak spadło. No dobra, spadło, ale tu jakie mieliśmy wzrosty. Po wzrostach zawsze gdzieś jest korekta. To ogłoszenie, ta decyzja było takim triggerem do korekty, żeby nam trochę rynek odreagował. Gdyby to miało być jakieś strasznie wystraszające inwestorów, to byśmy, myślę, polecieli poniżej siedemnastu, a na razie nic takiego się nie stało. Także, jak mówię, chwilę pobuja i wracamy do normalności. A w mojej ocenie może pójść całkiem korzystnie. Jak mówiłem, trend jest wzrostowy. Nie, nie był zahamowany przez te szczyty. Wygląda na to, że Bitcoin wygrzebuje się z tego bałaganu. Może być jeszcze jakaś korekta. Jeżeli bym obstawiał korektę, to, to bym sobie Fibonacciego rozrysował i, i tak do poziomów, ile tu mamy? Mamy tutaj szesnaście tysięcy, o, szesnaście sześćset. Do tych poziomów jeszcze można liczyć na jakąś korektę, ale raczej już te słabe ręce się wykruszyły. Wchodzą ludzie z powrotem w rynek, odzyskują wiarę, widzą, że cały bałagan kończy się po, po zamieszaniu i upadku F T X-a. I ludzie, skoro to widzą, zaczynają odzyskiwać wiarę, wchodzą dalej w rynek krypto. Zobaczmy sobie jeszcze, jak to wyglądało. Jak to wyglądało dawniej. Często przywołuję rok dwa tysiące dziewiętnasty. Widzimy różnicę, podobieństwa. Przepraszam, widzimy. jeden, dwa, trzy i wybicie górą. Bo co? Bo już wszyscy słabi inwestorzy się wykruszyli, mieliśmy trend wzrostowy. Zobaczyli, że linia jest przebijana, więc jest koniec bessy, trzeba wchodzić, bo zaraz będzie ostry wystrzał. Oczywiście jeszcze jakiś tam niesmak pozostał po upadku F T X. Nie będzie to może takie szybkie jak wtedy, bo wtedy nie było tylu negatywnych wydarzeń, nie było podnoszenia stóp procentowych. Ale powiedziałem w poprzednim odcinku, czy chyba dwa tygodnie temu, że inwestorzy wyczuwają, już niuchają gdzieś tam.
And then I start to smell them. So it's like a smell, like tastes like I was like,
Niuchają już koniec podnoszenia stóp, luzowanie polityki i być może jakiś wystrzał w górę w najbliższym czasie. Następnie Fed, F O M C tak właściwie podnosi stopy procentowe o pięćdziesiąt punktów bazowych. I wszyscy inwestorzy teraz na rynku przed godziną dwudziestą obstawiają, czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, jak tu zagrać. Jak tu zagrać na rynku. Zagrać longa, zagrać shorta, co obstawić, w którą stronę pójdzie. Według mnie są to samobójcy. Dlaczego? Wchodzą w najgorszym możliwym momencie. Wchodzą, są wciągani w grę, którą serwuje im przeciwnik. Są zależni od decyzji ludzkich w krótkim terminie. Wchodzą na terytorium przeciwnika i walczą na jego zasadach, więc mają najmniejsze szanse na powodzenie. Paradoksalnie wtedy właśnie zmienność jest największa i pokusa zarobku jest największa, kiedy tak mocno buja rynkiem, to myślą, aha, jeżeli postawię tutaj na spadek i spadnie, zarobię dużo. To bardzo kusi, ale zapominają tacy ludzie o tym, że Grają na regułach przeciwnika i ja zawsze mocno odradzam wchodzenie przed decyzją o podniesieniu czy niepodnoszeniu stóp procentowych. To jest najgorszy możliwy moment do obstawiania swoich trade'ów. Jeżeli już chcesz handlować na tym rynku, jeżeli tradujesz, oczywiście możesz to robić, rób to twoje, twoje ryzyko, twoje decyzje, ale zalecam, naj, najgorszym możliwym momentem właśnie jest tuż przed podniesieniem, tuż przed decyzją F O M C. No i na koniec idą święta i jak co roku możliwy tak zwany rajd Świętego Mikołaja. Czym jest rajd Świętego Mikołaja? To jest takie wydarzenie zwane często zdarzeniem grudniowym, w którym to rynki reagują pozytywnie, zaczynają rosnąć. Zazwyczaj tydzień przed świętami oraz przed Nowym Rokiem. Dlaczego tak się dzieje? O, jest kilka powodów. Jedni wierzą w Mikołaja, inni nie.
Nie wierzę w aniołków, reinkarnację, podwodne cywilizacje, ani świętego Mikołaja. Wiem natomiast jedno.
I dla tych, którzy nie wierzą. Powodami może być gromadzenie strat podatkowych, czyli że kończy się rok, ludzie rozliczają podatki, jeżeli chcą, żeby nie został im naliczony podatek od zysków kapitałowych, to wchodzą z powrotem w giełdę, wchodzą w krypto, wracają na rynek. Jak wracają, cena rośnie. Drugi powód, w tym okresie również wiele osób jest na urlopach, jest mała intensywność transakcji, wielu traderów nie obserwuje rynku, a skoro nie obserwują, to może nie grają wtedy na spadki i nie sprzedają. Więc jest to kolejny sygnał na wzrosty. Następnie polowanie na okazję pod koniec grudnia, tak, może się pojawić, bo mogą też różne rzeczy tanieć, może rynkiem mocno machać, więc pojawiają się tacy, którzy polują na okazję i wtedy rynek rośnie. No i najważniejszy powód, z uwagi na te trzy poprzednie powody, może być to samo spełniająca się przepowiednia i tak często też się dzieje, skoro przewidujemy, skoro ja nagrywam teraz Wam odcinek o rajdzie Świętego Mikołaja i mówię, że może nastąpić, że mogą być wzrosty, to często niektórzy reagują, aha, mogą być wzrosty, to kupię, chociaż trochę zrobię. Jest większa szansa na to, że zarobię. Do tego, jak nam się jeszcze nałoży to, że mamy odwrócenie trendu i powrót do wzrostów, decyzję F O M C, która była neutralna i za chwilę, bo już widzimy nawet, wraca powoli rynek, pewnie jeszcze trochę tutaj posiedzi i według mnie dalej będzie kontynuować wzrosty. Ponadto sentyment, który się zmienia, to, że wykruszyli nam się już słabi inwestorzy, którzy dawno posprzedawali, może nam skutkować w najbliższym czasie wzrosty na rynku krypto i odwrócenie trendu. Bardzo możliwe, że tak silne jak w dwa tysiące dziewiętnastym. Nie mówię, że nie, ale bardzo możliwe, zobaczcie. Urosł nam wtedy, rynek nam urósł od wybicia o dwieście trzydzieści procent. Oczywiście, jeżeli jest taki szybki wzrost, to będzie mocna, głęboka korekta.
Była mocna, głęboka korekta o pięćdziesiąt trzy procent, nie licząc oczywiście kowida w marcu dwa tysiące dwudziestego. Tak więc dalej podtrzymuję zdanie, że warto zostać w rynku krypto, warto trzymać teraz bitcoina, nie panikować, akumulować, jest dobry moment na akumulację, jest dalej tanio, gdyż wiemy, że bitcoin nigdzie się nie wybiera, fundamenty jego się nie zmieniły i zostanie z nami na lata. Jeżeli się podobało, dajcie lajka, kliknijcie subskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Ponadto zapraszam na mojego Twittera, link w opisie. Do tego napiszcie proszę coś miłego w komentarzu lub cokolwiek w komentarzu, nie wiem, czy wierzycie w aniołków, reinkarnację, podwodne cywilizacje, czy świętego Mikołaja. To bardzo pozytywnie działa na zasięgi tego kanału. No i trzymajcie się, do następnego, cześć!